No nie boję się tak. Aha. No mi się klawisze pomyliłem. Tu jest na dół. Aha. Dobra, zdamy się na moją... O. Look. Yy, Okej. Yeah. Mm, pff, przenieść przedmiot do pieca. I ta nasza zajebista beczka sobie tam poleci. E, chwila. O! Tu leży ta karta. Musimy ją sobie wziąć, żeby następny pokój otworzyć.
Poziom toksycznych gazów spadł o połowę.
O połowę, ta. Aha, to są dwie beczki, bo z tamtej się nic nie, nie kopci, że tak powiem. Czyli jeszcze jedna i będziemy mogli sobie wejść po tą kartę. Hmm, chwilę, chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć na temat mojego grania, to chyba... No ta, jasne. E, chyba wszystko powiedziałem. Tak więc... Co? E, spróbuję e, może jutro tak zainstalować tą Call of Duty i tak grać po misji. Myślę, że to tak z dwa odcinki będą, tak może z piętnaście dwadzieścia minut, może jedna misja tam trwać. Jeszcze z moim graniem to może być trochę czasu.
Toksyczne gazy usunięte. Można wejść do strefy utylizacji odpadów.
Ja, jasne. Ty, o kurwa mać. What the fuck. Aha, masz pancerz, fajnie. Tutaj, no. Zawsze się, zawsze się pomylę i stanę albo za blisko, albo za daleko. Nowy przedmiot. <laughs> Kurde, naprawdę przerażają mnie te ich te głosy komunikowania się. Są takie, nie wiem, upiorne, że tak ja powiem. I jedziemy. O, siema.
No i ta, jasne. Yeah. Did. Dead. Czy jak to tam się mówi? No ta, jasne. Jeszcze czego? Ta, oczywiście. Aha. Aha. Nie znoszę pająków. No ta, jeszcze mi się broń skończyła. Ale od tego je... jeden strzał i giną. Dobra. Nie mamy mojego pistoletu maszynowego, także będziemy musieli sobie... Następna szafka. Identyfikator zero cztery osiem. Okej. Szafka zero trzy osiem, a to jest zero cztery osiem. Co? O, o. Tak staram się tak yy, przejrzeć sobie, żeby jak jakieś cyferki znajdę, to będę wiedział, że to jest jakiś kod do szafki. Szafki. Macie tu kod do szafek. Wiem, że podał mi go pan kilka dni temu, ale żaden z moich kodów nie działa. Przeniesiono skrzynię. Hmm. Nie no, bynajmniej ja tu nie widzę żadnych kodów. Czyli yy, zostawiamy ją. Nie, nie, nie widzę kodu, może jakiegoś P D A nie zebrałem. Co, jasne. O, ty chamie. No jak latarką go walisz, frajerze głupi. Chamie ty. Latarką po ryju. Co? <laughs> A, pozdro. Chodź. Ja ich lubię. Ale ten jest o wiele bardziej groźny. E, co tutaj będzie, bo mnie tutaj zamknęli. O, tak, jasne. No fajnie, nogi mu się rozkraczyły. Zamknęli nas tutaj i... Nie wiem, jak, jak tutaj wyjście jest. Mam broń? Yeah! Mamy broń pełną. Tu coś jest chyba? Nie. Co? I co jeszcze? O! Ktoś broń załadował.
Mhm. I co teraz? Eee, aha, aha. Może jakieś, może jakaś drabinka tutaj jest albo coś? Co? Oczywiście! Kurde. Normalnie mam ciarę na całym ciele przez te pająki. Co? Gdzie jesteś? No kurde, nie mogę trafić. Nie umiem trafić do niego. Dobra. Na razie wam nie zdradzę, jaka gra będzie kolejnym let's playem. Oprócz tego Nightmare House. Nightmare House, czy jak to się czyta? Ta. Siema gruby. Tak więc zobaczycie sobie sami. No i co? Co z tego, że dostałem tą broń? Jak mi tu teraz zombie będą zachodzić z każdej strony, znaczy z każdej strony, no tylko z tej. Ale ich będzie tyle, że stracę na nich całą, całego tego miniguna fajnego. Także... Co? No wiedziałem! Co? A, zdążyłem go zabić. To jest. I co jeszcze? Co my tu mamy? Karta wyjściowa... Krata wyjściowa trzy otwarta. Także save'ik i e, kończymy w tym momencie. Także zapraszam do kolejnego let's playa z Dooma trójki. A co dalej to będzie? Co będzie, zobaczycie. Także do kolejnego let's playa. Trzymajcie się. Co? Co? Już wiem, co to jest za moment. To jest moment z tymi zajebistymi pajączkami, wam powiem. Którzy chcą mnie tu nieźle rozpiździć. A jak ja je słyszę, to jeszcze mnie ciary przechodzą po prostu. Nie wiem, czy tutaj muszę... No ta, jasne.
Nie wiem, ile ich tutaj mi wyjdzie. Nie wiem, może mnie zabiją. Ta. Chociaż jest tutaj... Ta, no jasne. No gońcie się, szmaciarze. Posrane. Sejwik, bo... A, ta, jasne. O ty chamie. No widzę skaczący skoczek. <laughs> Kurde, jak normalnie nie znoszę pająków. Naprawdę, nie znoszę. Pająki! No ta, jasne. Oczywiście. Koniec? To jest pierwszym razem, jak to grałem. Znaczy ostatnio sobie. To prawie się posrałem przez te pająki, ale dobra. To już jest... No tak, jasne. To już jest szczegół. No, ta, no. Wie, no kurna. Kurna mać, no. W T F? Nie wiem, zajrzę do tej szpary. Dobra. <laughs> Do tej szpary. <laughs> Ta, pozdro. Dobra, Sezamie, otwórz się. Co tu jest? Laboratorium. Aha. Czyli mamy kolejną lokację. Laboratorium Alfa, sektor trzeci. Okej. Mm. Co? Jak zobaczyłem tego gościa, to szczerze wam powiem, już chciałem szukać przycisku do yy, trybu maskowania. Na pewno nie wiecie, o co chodzi. Chodzi o Crysisa dwa, bo akurat gram cały czas w Crysisa dwa. I tam jest właśnie coś takiego, że można jakiś włączony... Włączono. Pfu, tryb maskowania włączyć i nas przeciwnicy nie widzą. Chodź tu. No i właśnie szukałem tego przycisku, jak tego kolesia zauważyłem. Już normalnie masakra. Dobra. A, tu chyba pajączki jakieś będą. Nie znoszę... O, pozdro. Nie znoszę pająków. No ta. A nawet do tyłu idzie szybko biedy, co? Szybszy jestem, cwaniaku. No ta, jasne. Kurde. Naprawdę nie znoszę pająków, a jeszcze bardziej nie znoszę tych pająków. Co tu mamy? Rejon zamknięty, skanowanie karty dostępu. Błąd. Aha, musimy sobie zdobyć kartę dostępu. Mhm. Wiem, wiem jak ją... O, ta.
Kurde, jak teraz w każdym levelu tak będą te pająki, to naprawdę ta gra nabiera horroru.
Uwaga!
Aha.
Wykryto toksyczne gazy.
Tak rozumiem.
Przed wejściem prosimy oczyścić pokój z toksyn.
Mm. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Tak więc mamy tutaj taki fajny panel, że tak powiem. I musimy te beczki wrzucić wszystkie tam do tej kadzi czy coś. Nie wiem, jak to na to powiedzieć. Zobaczymy, jak to działa. Okej. Co? Nie bóję się tak. I teraz nie wiem, co mam zrobić. Aha, w drugą stronę. No, jak to? Aha. No dobra, czyli z tego, co pamiętam chyba, to tutaj się musi coś zaświecić. Mhm, jasne. Co? Mm, co? Kurde, no nie wiem teraz, jak te beczki tutaj są. No jak, jak? Coś słyszałem. Ale dobra. Jeszcze raz sobie to powtórzymy. Przedmiot... Aha, przenieść przedmiot do pieca. To nawet nie musimy go potem kierować. Tylko on sobie sam pojedzie do tego pieca. O. To było właśnie to, że teraz jest trochę... Ta.